Plecami.
Moim...
Pozostanie odwróconym plecami do mnie, nie odwra...
Miał... Was się powinno napie... Dobra, nie chcę już, poddaję się.
Co ty mówisz w ogóle? Czy ja Gregory Montana jestem, człowieku, żeby ci szkody na psychice robić?
Ale, ale ja mówię o policji, a nie o szeryfach.
No ale to do samego Right Wheela nie do mnie, przecież ja nie jestem szef.
Nie, bo on mnie zwyzywa.
No a co ty mówisz? Co ty mówisz?
Miły czasem jesteś.
Daj spokój. Daj spokój.
Dobra, no nie chcesz, to nie.
Pamiętaj, że ja cię kocham jak ojca.
Chciałbym powiedzieć to samo, ale to bardziej jak syna.
No właśnie, Mireczku, kocham cię.
Ja cię też.
Ale to ja!
Ja nie widzę nikogo!
Teraz Nie.
O! Jezus!
Stój, ręce do góry podnosisz! Do góry ręce ten ręce do góry!
Ale
Do góry ręce plecami do mnie! Taser, taser, taser!
Na który?
Plecami do mnie, plecami do mnie jesteś aresztowana!
Na
plecami do mnie! Raz plecami do mnie, bo żyję tasera!
Ja nie, ja mam...
Kto ucieka? O kur...
Ja, to mamy mi.
<laughs> Zastrzelili mamę.
Weź ją.
Co? To, to nie jest twój ten.
Ten nie jest mój.
A, Jezu, dobra!
A co?
Nic, myślałem, że idę do... Jezu, myślałem, Ajdę, że to zastępcza jakaś furgonetka jest, a taki chłop przyjechał w tym samym czasie.
Być salto wokół ciebie i owinąć ci nogi wokół szyi, rozumiesz? I cię podduszać.
No, mnie to nie obchodzi. Mnie to nie obchodzi.
Jestem byłym cyrkowcem, poddaj się!
Sa nie
To jest ostatnia szansa!
Nie.
Obliczu był inny.
Nie.
Cringe.
Potrzebujemy jednostek transportowych na nasze dwadzieścia.
Matko święta!
Grzegorz!
Co jest?
Ale dobrze powiedział, no nie wiem.
Czemu on strzela? Ta, dobra, bierz ranę, dobra.
A też oglądacie Prawo Marcina na TikToku?
Idziemy, siwy.
Co siwy? Siwy od twojego... Nie pamiętam kogo mówisz. Chłopaka. Ja takie, że jestem na bieżąco.
Na trzynastce ludzie zabierają Suzan.
No. Ja słyszałem o waszym połączeniu.
No.
Podobno mi je zostawiłeś dla pastora.
My reagujemy na sytuację na komendzie. Wsparcia udzielą tam na trzynastkach i na jednostki.
Nie, ty zareaguj, zareaguj na ten. Mężaty, ty się znowu puszczasz, przesuń się.
Chodź, chodź, chodź.
Ustaw się pod ścianą.
Pod ścianą się ustawiasz. Przeszukam cię teraz.
Trzęsiemy tym miastem, rozumiesz?
Trzęsiesz to ty galotami. Dobra, posiadanie broni drugiej.
No ty przed Erwinem, no, no.
Zamknij pi...
Posiadanie broni klasy drugiej.
A kto jest pasywem, kto jest aktywem? Na przykład u nas same pasywy.
Posiadanie nielegalnej broni klasy pierwszej.
A, tam nielegalnej.
Poddaj się! Będę strzelać! Poddaj się! Poddaj się, będę strzelać! Poddaj się, będę strzelać! Strzelać będę! Wyjdź z auta! Ręce do góry.
Grzegorz, oskamowałeś mnie, tak nie można zrobić.
Masz wolny odjazd. Ścigajcie ich raptorem.
To czemu mi... Kurde, przejechał najchętniej. Matematycznie nie ma, żeby to był Dia. Jak Dia przeżył?
Oj!
O, dobrze, Grzechu! Teraz za... go teraz jeszcze! Jezu, jak on go zajebał, nie, nie wierzę. Dobrze, Grzechu.
Ratuję cię, Merlin, nie bój się. Ja jestem, poddaję się, nie strzelaj! Łano.
Halo!
Działa.
Proszę pani, no...
Sklerozę się leczy, szanowna pani.
O.
No ja sklerozy, boomer! Ty sam
No, jeszcze obraża. Czy można zgłosić gdzieś, że podczas przesłuchania jest obrażana obywatelka?
A, mamo, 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 Ja ci, bo jeszcze ci takie rzecz powiem.
Jak najbardziej.
Ten chłop się zaleca do Niny.
Słucham?
Ty ch**, ty.
To do ciebie było, boomer, nie do mnie.
Mam małżonkę, szanowny panie.
No to fajnie małżonkę zdradzasz.
państwa...
Widzę, że to powszechne jest w policji zdradzanie małżonek.
A cóż to, czyżby siostra powiedziała, że miało miejsce jakieś cimci-limci? Wypraszam sobie.
Karma cię dopadła, karma cię dopadła.
Matko kochana.
No.
Chcemy pokazać siłę, nie? Wiesz, o co chodzi, dobra. Więc tak.
no.
Montana, myślisz, że co? Mógłbyś mnie tu pewnie z... Czekaj, tylko nie zrzucę cię, przysięgam.
No, no.
Podejdź pod krawy. Myślisz, Montana, że mógłbyś mnie zakajdankować, tak? Teraz. W tym momencie patrzą na ciebie moi ludzie. Teraz. I w tym momencie. Zobacz, co się wydarzy.
Co się dzieje?
O, o, patrz, patrz, patrz. Mhm. Udawaj zaskoczonego. Nic ci nie zrobię. W tym momencie siedemset...
O!
Stasiu się cofnie, wyciągniemy.
Phoebe postrzelona gdzieś w tunelu chyba też była, uwaga.
Lamberjack, weź pobierz samochód. Tam jest parking.
O kur...
Cofnijcie się jednak, bo to nie koniec.
Dobra, ja
Janek bierze pieniądze.
Bierz, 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 ja patrzę.
Łe, ku... Łe, Jezus. Stachu, bierz mnie stąd! Stachu!
Zostaw, Janek, ja żartowałem, zo...
Stachu, bierz mnie stąd! Bierz mnie stąd, Stachu!
Ja... Ole...
Stachu, ja nie mogę się oderwać!
A ja ci nie mogę po... Janek, zostaw!
Ja mógłbym kupić naprawkę? Tak, tak. Dziękuję.
Łe!
To ja P S-y te czarne poproszę.
To chwila, to sobie robimy zakupy, bo mi ja też picia nie mam. Chcesz, chcesz coś do picia?
Ręce do góry, to jest napad. Ciepłą kolę poproszę.
Ale do, to, to nie do nas. Zakupy tylko.
nie, do tego pana tu kafiera.
No dobrze, dobrze. Masz mleko ci kupiłem.
O, dzięki.
Przesuń się.
Reszka,
Akurat jestem na cyklu, to jest
Reszka, chodź tu, niech ci kasjer wkłada pieniądze do torby, ja go pilnuję.
Czołem, szefie.
Ej, no zajmij się ktoś pisiole, czy będziecie tak patrzeć?
Ja w stresie nie jestem w stanie nic zrobić.
No dobra, to chodź pisio.
Mama, zajmij się pisiole, bo on umiera!
Pomocy!
Ale mogę tego zrobić.
No, mamo, pierwsza pomoc!
No ja wołam pomocy, no przecież nie słyszysz, że wołam, mam głośniej?
Mamo, też mu pomóc, a nie pierwsza pomoc!
Pomocy, pomocy, pomocy! Pomocy! Gdzie ta pomoc? Ja nie dałam rady im pomóc.
No.
Montana, cholera jasna, wstawaj, chamie, do roboty rano już jest.
Smakowało ci? Smakowało ci, że puknąłeś?
Wstawaj, bez śniadania do roboty idziesz, chamie! To zawsze działało, jak mocno spał.
Mamo, no weź ten!
No to działa, on jak mocno spał, to zawsze działało.